Michael Hesemann to katolicki Indiana Jones. Żeby napisać książkę o Miriam z Nazaretu, wybrał się do Egiptu, Turcji, Syrii, Ziemi Świętej, do Włoch. Szukał znanych, ale i zapomnianych, a także nieznanych śladów Najświętszej Maryi Panny. Ale to, że wybrał się do tych wszystkich krajów, to jeszcze nic. On tak naprawdę ma węch, bo nie wystarczy zobaczyć, jeszcze trzeba powąchać. Tak obserwuje ślady przeszłości i tak czyta stare manuskrypty i apokryfy, że odtwarza przed nami tamtą epokę, jak ona pachniała. I nagle okazuje się, że to, jak wierzymy w Najświętszą Marię Pannę, ma mnóstwo historycznych podstaw. A najbardziej fascynujące w tym wszystkim jest to, że pozwala nam rozpocząć wędrówkę od pewnego spojrzenia. Okazuje się, że tą ikonę namalował naprawdę święty Łukasz. Jest z pierwszego wieku. Michael Hesemann, Miriam z Nazaretu.